Siemano, siemano, witam was z kolejnego vloga na Parku. dzisiaj zapowiada się na raczej nudny, typowo jesienny odcinek, chociaż jak to wiemy po poprzednich produkcjach to nigdy nie mów nigdy, bo ostatnio też mówiłem, że będzie o, luźny, typowy, chillowy vlog, a tutaj boom, takie aferki wyskoczyły, już po prostu bania mała, no ale dobra, ogólnie to minął już ponad tydzień i rozwiązania problemu z gwarancją, jeśli chodzi o moją ramę, dalej nie ma. Wciąż czekam na odpowiedź, nawet nie potwierdzenia, przyjęcia zgłoszenia, nic kompletnie. Ale dozwoliłem do Aldeja i dostałem potwierdzenie, że rzeczywiście no, przekazali to dalej, także... Czekamy, czekamy, poczekam te 14 dni, żeby były dwa tygodnie. Zobaczymy czy King, King się jakoś do tego ustosunkuje. Nie? Na pewno będę was tutaj e, update'ował odnośnie przebiegu tego, e, jak to będzie dalej w komrabu. No niestety jestem trochę uziemiony z jazdą, także wszelkie jakieś dalsze tripy, które planowaliśmy na tą chwilę nie zostaną zrealizowane. Ale na jakiś papra gdzieś lajtowo blisko, wydaje mi się wyskoczymy po parę takich nowych obiektów, które nas się pojawiło, więc na pewno tam zawitamy. No, wydaje mi się, że Rama nie czaśnie od jazdy po sobie. Kto widział na Instagramie, to już widział, a tak wygląda po tygodniu zagojenia. To jest. Jest dobrze. Nie. Woda nie cieknie. No właśnie. Tylko przerwa będzie w wąsiku chyba. No co? Taki odwrotny hitlerek. Antyhitler. Dobrze, dobrze.

Igor z się katają e, Tank five, no Stoją jedną nogą na Pegu, a tylne koło jakby leci, robiąc southbound wana na rowerku. No. Yeah. Yeah. mametto márbeto, mame yo. Yo, It. Zobaczcie, to jest właśnie dron godny polecenia, nie jakieś tam zabaweczki, że za nie wiadomo ile kasy. DJI Mini 2 normalnie wbijacie się w drzewo i że dron działa. Zachaczyłem lekko tutaj jakieś gałęzie, już myślałem, że stracę kontrolę, ale w ostatnich chwilach odbiłem do, do góry i, i całe szczęście doleciałem i zrobiłem już chłopaki tutaj były oh shit, nie, prawie prawie <laughs> zaliczyliśmy tutaj wywrotkę, ale... Co, wyszło dobrze, dron działa, gimbal, gimbal łapie, wszystko tak jak nagrywa, jak mówiłem, także spoko. Teraz w parku pojawił się ponury żniwiarz, który zbiera gówniaków nagryw. Na to jest oczywiście plastikowa zabawka kosy, także drogi YouTube, proszę nie banuj tego. Dzięki. Krzysiu zapytał nas y, o tamtą hopę, co tam jest. Tam jest taki, takie wybicie, przerwa, no tak skok, taki step up na wał, nie? I tutaj przy tych dużych rowerach to latają, a na BMX-ie to od nas to chyba nikt nigdy nie leciał. Kiedyś jakieś ziomki z Gryfina przyjechali, z Gryfic, nie wiem, tu to, to latali. No to da, już widzę, Wyczekane było do ostatniej chwili. Zaraz okazja by minęła, nie? Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dziękuję. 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 Trzymajcie się. Dobra, idziemy dalej. Wydorwaj <śmum> hey, nas jeszcze na zdjęcia. To w sumie nikt nas tutaj nikąd się nigdzie nie wybiera. Jeszcze wracamy chyba na skatepark, ale <śmum> chociaż z nagrywaczkami to nie wiem, coś więcej, będziemy robić, <śmum> bo taka pogoda nie ciekawa. Duże to? Duże to? O. Lekki strach jest. Jak będzie dobra prędkość, to lightowo, nie? Jakoś strasznie nie jest Tak jak się stoi, to może nie. Może jak się Igor już jest na górze. Będzie robił testowy najazd, za czymś prędkości wystarczy. No, no ja jest pół prędkości, byku <laughs> Barka sobie czasną Bole prędkość. Ale ja myślałem, że No jak? lightowo? No, dawaj. no kurde, jak ja dawaj. widziałem twoją prędkość, to ja tu z bomby sypię. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Dzięki. Pokażcie Krzysia. Leci? O, pa, pa, pa. Dobra, no, to, to jest zawodnik, to jest zawodnik, nie? No co, Krzysiu chyba poleci to. Nope. <grystanie> Wiecie, jak ja bym tak zrobił, to moje haki by zostały w tym, w piachu. Ale skasowo. Ale... Szacun, że ten... szacun, że zniosło Cię i jechałeś dalej, bo to, wywaliło Cię z To jest mała. nie wiem, nie wiem czy to jest mądre, ale no... dobra Ale co, jak ja polecę, to Ty lecisz, tak? Pożejmy, zobaczymy. <grytanie> dobra. Fajnie, jest szybko, jest naprawdę szybko. Ta adrenalinka taka w tej prędkości jest niezła. Jest niezła. I w ogóle miękko wylądowałem, więc wydaje mi się, że haki będą całe. No cóż, Igor, Twoja kolej! No, tu widać ewidentnie. trzasnięcie. jeszcze nie, nie no, tu już poszło do końca, tu jeszcze nie bym jeszcze raz, bo w sumie fajnie było, ale czy to, czy to warte tego? Na pewno Igor powtarza, bo on nie doleciał, także nagrajmy ładną próbę. To jeszcze wyżej. Ja pierniczę. Bardzo sketchy tu jest, jeśli chodzi o takie małe rowerki. Chłopaki na, na, na tych większych rowerach zjazdowych tu na lajcie like śmigają. Nie czuję. Zresztą kiedyś nagrywaliśmy ten odcinek. Pokazywałem wam wszystkie te dropy, wszystkie te zjazdy, co tutaj mamy, bo jest sporo tych zjazdów naprawdę. Także jak ktoś by chciał, jesteście fanami większych rowerków, wbijajcie, tutaj ma się wyświetlał odcinek, sprawdzajcie. Zostały takie czasy, że teraz trzeba doświetlać kadry o godzinie 18-19, masakra. Jedziemy. Była prędkość, była prędkość, doleciane, brawo, brawo, piona chłopaki. Jest to, jest to, jest A Chłopaki zrobili robotę, e, odcinek e, dało radę nagrać. E, no wybaczcie, że może zbyt dużo się nie działo, ale no... jak e, słyszycie, chory jestem, także dzisiaj bez weny chęci są, ale siły nie ma niestety. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę i nie o to, tu nie o to chodzi, że z o to jest coś takiego, tylko potrzebne to jest do algorytmu YouTube'a, który po prostu bez, bez tych danych nie pcha, nie pompuje tych filmów dalej wyżej, więc każdy, byle jaki komentarz, zostawienie tej głupiej łapki w górę, to jest coś, co pozwala mi uzyskać lepsze zasięgi, nie? żeby ten film się wyświetlił Wam na głównej, bo czasem jest tak, że nawet powiadomienia, jak macie suba, to i tak nie przychodzą, nie? wiecie, co robić. Wszystkie ucieka, bozę. To jest to że będę dalej w to grana. We kiedy mówię o matrze. Na mordę guda, to ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.